Gazprom, rosyjska międzynarodowa firma energetyczna, ponad połowa udziałów należy do państwa. Właścicielem jest rząd Federacji Rosyjskiej. To największy światowy wydobywca gazu ziemnego. Kontroluje szesnaście procent udokumentowanych rezerw gazu na świecie. Firma zatrudnia czterysta siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Rocznie wydobywa niemalże pięćset miliardów metrów sześciennych gazu. Sprzedaje bezpośrednio gaz ziemny i dzierżawi swój system transportu gazu. Jest kluczowym dostawcą dla energetyki całej Europy Środkowej i Wschodniej. Główne obszary działalności to poszukiwanie, produkcja, transport, magazynowanie, przetwarzanie i sprzedaż gazu, kondensatu i ropy naftowej, sprzedaż gazu jako paliwa silnikowego, a także produkcja i sprzedaż ciepła i energii elektrycznej. Jego udział w światowych rezerwach gazu wynosi siedemnaście procent, a w samej Rosji siedemdziesiąt dwa procent. Odpowiada za dwanaście procent globalnej produkcji i sześćdziesiąt osiem procent rosyjskiego wydobycia gazu. Jest siedemnastą największą firmą energetyczną świata i nie powinno to dziwić, firma ma największy na świecie system przesyłu gazu. Jego długość wynosi ponad sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Dostarcza gaz do ponad trzydziestu krajów, jest jednym z czterech największych rosyjskich producentów ropy. Gazprom zajmuje pierwsze miejsce na świecie pod względem produkcji energii cieplnej. Wszystko się zaczęło jeszcze w czasach Związku Sowieckiego. W latach sześćdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku odkryto bowiem gigantyczne złoża gazu na Syberii, Uralu i Wołdze, a to już wystarczyło, żeby biedny Związek Sowiecki stał się jednym z największych krajów wydobywających gaz. Odkrycie było na tyle istotne, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym powstało Ministerstwo Przemysłu Gazowego, które było odpowiedzialne za poszukiwanie pól gazowych, produkcję gazu, jego dostawę i sprzedaż. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na mocy uchwały Rady Ministrów ministerstwo zostało przekształcone w państwowy koncern wydobywczy Gazprom, którego przewodniczącym był Wiktor Czernomyrdin, minister przemysłu gazowego Związku Sowieckiego, a pełnił tę funkcję do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Potem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego był premierem Rosji. Później się robi bardzo ciekawie, bo w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dziewiątego został mianowany ambasadorem Rosji na Ukrainie przez samego prezydenta Władimira Putina. Po Czernomyrdinie na fotelu prezesa Gazpromu zasiadł Rem Wiaczyjew, dotychczasowy zastępca. To razem z nim firma wchodzi na europejski rynek gazu. Ciekawe, że do dwa tysiące czwartego roku magazyn Forbes umieścił go na liście najbogatszych ludzi w Rosji.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w wyniku rozpadu Związku Sowieckiego GAZPROM stracił pokaźną część majątku na rzecz byłych republik radzieckich, bo aż jedną trzecią rurociągów oraz dwadzieścia pięć procent pojemności tłoczni. Kiedy Wiktor Czernomyrdin został powołany przez Borysa Jelcyna na stanowisko premiera, można się domyślić, że GAZPROM zyskał gwałtownie i na wielką skalę wpływy gospodarcze. Między innymi otrzymali daleko idące korzyści podatkowe w prezencie od państwa. Oficjalnie GAZPROM to jedno, a państwo rosyjskie to zupełnie inny podmiot, ale tak nie jest do końca. Największa i najbogatsza firma Rosji miała i ma gigantyczny wpływ na kraj. W chwilach, kiedy następował kryzys, władze rosyjskie sięgały po pieniądze z Gazpromu. Firma, kiedy trzeba było, poparła kurs rubla, czy pomogła spłacić dług wobec emerytów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym umowa między Rosją a Turcją dała międzynarodowy projekt Blue Stream oraz pokaźną rurę wzdłuż dna Morza Czarnego. To nie oznacza jednak, że firmie zawsze się powodziło. Moloch, chcąc nie chcąc, poddawać się musi działaniom politycznym. W rok później Jelcyn zwolnił Czernomyrdina ze stanowiska premiera, a rzucono się także na GAZPROM, by ten spłacił wielomiliardowy dług podatkowy. Oczywiście, że zapłacił. W tym roku firma po raz pierwszy wykazała straty. W dwutysięcznym roku znany nam dobrze Dmitrij Miedwiediew kierował radą Gazpromu i całkiem sobie nieźle radził przez kolejnych osiem lat. W dwa tysiące pierwszym roku Putin zadecydował, że pora GAZPROM zreformować. Żeby tego dokonać, na stanowisko prezesa zarządu wstawił Aleksieja Millera, który powiedzmy, że niepodzielnie rządzi od dwa tysiące pierwszego roku, czyli niemalże dwadzieścia lat. Dlaczego padło na Millera? Zapewne praca w Urzędzie Miejskim Sankt Petersburga, w komitecie, którego przewodniczącym był Putin, zrobiło swoje. Putinowi zależało na tym, aby firma w dalszym ciągu stanowiła zasoby finansowo-polityczne Kremla. Na początku dwa tysiące czwartego Federacja Rosyjska miała w posiadaniu niemalże trzydzieści dziewięć procent akcji Gazpromu. Fakt, że posiadała większość w zarządzie, była marnym pocieszeniem. Aby zapewnić sobie pełną kontrolę, właśnie w dwa tysiące czwartym państwo zwiększyło swój udział w kapitale zakładowym Gazpromu do ponad pięćdziesięciu procent, wykupując brakującą część akcji. W dwa tysiące piątym roku firma dostarczyła skroplony gaz po raz pierwszy do U S A, rok później do Wielkiej Brytanii, Japonii i Korei Południowej. Ważnym rokiem był rok dwa tysiące jedenasty, kiedy to GAZPROM stał się właścicielem stu procent udziałów w Biełtransgazie. Było to równoznaczne z tym, że GAZPROM zyskał pełną kontrolę nad transportem gazu do zachodnich granic Białorusi. Kolejny krok milowy pojawia się, kiedy w dwa tysiące czternastym roku klamka zapadła w sprawie gazociągu Power of Siberia. Umowa między Rosją a Chinami warta czterysta miliardów dolarów. Zawarta została na trzydzieści lat i obejmuje dostawy rosyjskiego gazu do Chin w oszałamiającej wysokości trzydziestu ośmiu miliardów metrów sześciennych rocznie, a kontraktowe dostawy rozpocząć się miały w dwa tysiące dwudziestym roku. Technicznie, jeśli obie strony się dogadają, to będą mogli zwiększyć dostawę do nawet sześćdziesięciu miliardów metrów sześciennych rurą długości czterech tysięcy kilometrów. Czy Chiny na tej transakcji odniosą planowane korzyści? Czas pokaże. Natomiast w zależności od polityki Kremla, tak koncern stawia kolejne kroki. W stronę Ukrainy te kroki były druzgocące. Z początkiem dwa tysiące szóstego roku Gazprom zakręcił kurek Ukrainie. Trzy lata później ponownie wstrzymano dostawy, ale nie oberwało się wyłącznie Ukrainie. W tym samym roku odcięto od gazu takie kraje jak Chorwację, Grecję, Turcję, Bułgarię czy Macedonię. A na tym lista się nie kończy, bo nieco przykręcono kurek jeszcze Austrii, Węgrom czy Rumunii. Można powiedzieć, że Europa zrozumiała powagę sytuacji i przygotowała się, by nie ucierpieć podczas kolejnego zakręcania kurka i to już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Z końcem września dwa tysiące dziewiętnastego roku Europa, można powiedzieć, porządnie się przygotowała na zakręcanie kurka, albowiem zgromadzono rekordowe zapasy gazu, szykując się na ryzyko nowej wojny gazowej Rosji z Ukrainą. Podziemne magazyny gazu w Europie były wypełnione praktycznie w stu procentach, a takie zapasy gazu w Unii Europejskiej pierwszy raz w historii wynoszą aż sto miliardów metrów sześciennych surowca. Polska również chce się zabezpieczyć przed gazowym gigantem. Nasz kraj, Ukraina oraz Stany Zjednoczone podpisały porozumienie o współpracy na rzecz wzmocnienia regionalnego bezpieczeństwa dostaw gazu ziemnego. To deklaracja intencji. Kłopot tylko taki, że każdy uczestnik gazowego trójkąta intencje ma nieco inne. Ambicją Polski jest to, by nie tylko odciąć się od zaopatrzenia w gaz z Rosji, ale także stać się regionalnym centrum handlu błękitnym paliwem zaopatrującym sąsiednie kraje. Od dłuższego czasu takim pomysłem żyje Prawo i Sprawiedliwość. Gaz, którym chcemy handlować, zostanie sprowadzony w formie skroplonej statkami z U S A do Świnoujścia, a także do Zatoki Gdańskiej, gdzie ma powstać drugi pływający gazoport. Gaz będzie też tłoczony z norweskiego szelfu podmorskim gazociągiem Baltic Pipe, którego zbudowanie jeszcze daleko przed nami. Tego gazu będzie w bród. Zatem rodzi się pytanie, kto go od nas kupi? Na razie wśród sąsiadów nie widać entuzjazmu. Większość ma dobre stosunki z Rosją i Gazpromem i składa ogólnikowe deklaracje, że jeśli cena będzie atrakcyjna, to rozważą zakup. Tylko czy będzie atrakcyjna? Cena atrakcyjna raczej być nie może. Z prostej przyczyny. Musi się w niej zawierać koszt budowy i utrzymania kosztownej infrastruktury oraz koszt transportu gazu zza oceanu. Na razie całą nadzieję pokładamy w Ukrainie. Temu służyło podpisane memorandum na rzecz współpracy we wzmocnieniu regionalnego bezpieczeństwa dostaw gazu. To dość szczególny dokument, który nikogo do niczego nie zobowiązuje. Jest tylko deklaracją intencji, przy czym każda ze stron ma nieco inne intencje, co dość wyraźnie wynika z treści samego dokumentu.
Intencją Polski jest pozyskanie partnerów, którzy przynajmniej zadeklarują zainteresowanie gazem. Ukraina jest w tym projekcie cenna podwójnie, nie tylko jako potencjalny odbiorca gazu, ale bardziej jako posiadacz gigantycznych magazynów leżących w pobliżu polskiej granicy. Jeśli więc mielibyśmy tworzyć gazowy hub fizyczny, czyli taki, który handluje gazem nieskażonym rosyjskim metanem, to konieczne jest miejsce do jego przechowywania. Ukraińskie magazyny bardzo by się do tego przydały, dlatego w memorandum podkreślono ich rolę. Intencją Amerykanów jest rozwój eksportu gazu L N G, bo od niego zależy powodzenie ich branży wydobywczej i rewolucji łupkowej. Stąd nacisk na kraje Unii Europejskiej. Nawet Niemcy budujący z Rosjanami Nord Stream dwa zgodzili się pod amerykańską presją na import gazu L N G. Amerykanie chcą podkopać pozycję Rosji na odcinku gazowym, a i tak Gazprom żadnego porozumienia się nie boi, będzie kontynuować swoje krwiożerczo-kapitalistyczne praktyki. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że się podobał. Jak tak, kciuki do góry, jak nie to w dół, a jak średnio, to dajcie tego kciuka w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Bardzo dziękuję za dłuższe oglądanie reklam, za ich klikanie, to jest bardzo dobre wsparcie. Plus jeszcze dodatkowo dziękuję za to, że wspieracie mnie na Patronite, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was gazem obejrzy kolejny film. Może jutro, może pojutrze, nie wiem, to już od was zależy. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.